Motywy zwierzęce i kwiaty. Oto, co dzisiaj dla Was przygotowałam w odcinku, bo to będzie kolejny z serii Shein za grosze. Zaczynamy.
Gotowi na nowy odcinek, czyli garść plus size'owych inspiracji? To zaczynamy!
Pierwsza propozycja to takie połączenie jednego koloru z elementem zwierzęcym, który ostatnio, przyznam, bardzo lubię. Sprawdźmy, na czym polega finezja tej sukienki.
Sukienka, tunika albo nawet piżama, jak będzie trzeba. Dlatego skusiłam się na tę sukienkę. To jest rozmiar 4XL, kosztowała mnie 32 zł. Sukienka, którą zobaczycie następną, będzie o rozmiar mniejsza, 3XL. Warto czasami tak pokombinować i sprawdzić, do czego sukienka nam się przyda. Ta ma być wielofunkcyjna, dlatego wolałam taką troszeczkę większą. Moi drodzy, fajny ten motyw kieszonki zwierzęcej. No po prostu powoduje, że nie jest to taka zwykła, czarna, kolejna bluzkowa sukienka w mojej szafie. Bardzo trafiony zakup.
Druga to propozycja kwiatowa. Kwiatów mam dużo, ale kolejnej sukienki nigdy za wiele. Wszystko dlatego, że kobieta po prostu lubi kwiaty. Każda kobieta lubi zarówno nosić, jak i dostawać. No to dzisiaj ta pierwsza propozycja.
To jest sukienka za całe 25 zł, więc żal było nie brać. Oczywiście w moim ulubionym fasonie. Ma falbany, ma bufiaste rękawy, więc jak wiecie, takie sukienki kupuję w ciemno. Jestem zaskoczona, że to jest 3XL, a taka luźna i duża się wydaje. Takim ciekawym zabiegiem jest w tej sukience, może uda mi się to pokazać, to, że jest troszkę dłuższa z tyłu. To dodaje jej takiej lekkości. Powoduje, że jest taka, może nie jest do końca udane słowo frywolna, ale takiego właśnie użyję. No może nie na wszystkie okazje się nadaje, ale taka codzienna jak najbardziej mi odpowiada. Jedyne, co bym tutaj zmieniła, to jest taki zarzut nie tylko do tej sukienki, ale do wielu propozycji Sheina, to jest to, że brzydko układa się dekolt. To znaczy jest taki bardzo lekki, przez to momentami odstaje i to tak trochę mało elegancko wygląda. Ale wydaje mi się, że za 25 zł to naprawdę nie ma co narzekać.
Trzecia sukienka to połączenie jednocześnie subtelności z pazurem. Na czym to polega? Zobaczmy.
Nie wiem jak Wy, ale ja jestem ostatnio dużą fanką takiego właśnie połączenia różnych faktur, różnych kolorów, a stanowi to taką ciekawą całość. Tutaj z takim elementem zwierzęcym, jak widzicie, więc pazurem jest właśnie ten wąż, a tą delikatnością, subtelnością ten różowy i przez to powstaje taka sympatyczna sukienka.
Dla mnie ciutkę może za krótka, ale nie ma tego złego, bo będę ją po prostu nosić jako tunikę. Polecam więc niższym paniom jako sukienkę, wyższym jako tunikę właśnie.
Jeśli macie ochotę skomentować, która z tych trzech sukienek najbardziej Wam się podobała, albo która najlepiej pasuje do mnie, no to nie krępujcie się, zapraszam do komentowania. Zachęcam oczywiście do odwiedzenia Facebooka i Instagrama i zasubskrybujcie kanał Marta Fotki Warta tutaj na YouTubie, żeby kolejnych odcinków nie przegapić. Zapraszam serdecznie do obejrzenia już teraz kolejnego i widzimy się niebawem. Do zobaczenia.